Dwudziesta druga. Moment dnia, w którym demon nie pyta się, czy może zamieszkać razem ze mną.
First of all, it's Paul, not Pablo.
Każdy wzrok to pułapka, każda myśl jest kurwa ciężka. Czasami stawiam te kroki na krawędzi piekła. Nie wiem znowu, czy to ja, czy to ten obok. Patrząc w lustro widzę kogoś, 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 kto znowu przegrał. Odpalony Sharingan pokazuje mi wszystko, co straciłem. Każdą bliznę na duszy, każdy moment życia, który spierdoliłem, to jego blask i cierń, odbijający się swoim echem. Nie wiem, co już jest prawdziwe, co jest snem, a co ja, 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 ja. Czuję, jakby moje życie od narodzin nazywało, czytaj żart, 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 żart. Miałem ostatnio sen, sam szatan mnie odwiedził, przydusił mnie do łóżka, chyba sam nie dowierzał, jaka kurwa jest we mnie pustka. Zaczynam krzyczeć, nie zrozumiecie, jak to bardzo boli. Nie pomagają substancje ani morze różnych alkoholi. Leżąc dalej na łóżku, z góry patrzę na swoją twarz. Myśli krążą w powietrzu, jakby gubiły swój maszt. Budzę się znowu smutny, nie pytaj, który to już raz. Trzydzieści trzy lata, ciągle próbuję podnieść ten sam głaz. Aż w końcu to przygniecie mnie na zawsze. Na zawsze. Czuję się taki zimny, kurwa, wiesz? Jakbym kurwa cały zamarzł.